Lena Loch, informacji, dzień dobry. Do Sądu Okręgowego w Częstochowie wpłynął akt oskarżenia przeciwko pięćdziesięcioczteroletniemu Zbigniewowi K. Odpowie on za zabicie kalekiego ojca młotkiem. Grozi mu dożywocie. Do zbrodni doszło w nocy z piątego na szóstego czerwca ubiegłego roku we Wrzosowej. Pijany Zbigniew K. chciał wyjść do baru, a poruszający się na wózku ojciec zablokował mu drzwi. Wściekły mężczyzna chwycił za młotek i zadał osiemdziesięcioletniemu ojcu dziesięć ciosów w głowę. Zabójca odpowie także za znęcanie się nad ojcem. piętnastego kwietnia obowiązki zastępcy komendanta miejskiego policji w Częstochowie przyjął Lech Bugaj, który nadzorować będzie pracę pionu kryminalnego częstochowskiego garnizonu policji. Na rok i cztery miesiące więzienia w zawieszeniu na trzy lata oraz dziesięć tysięcy złotych grzywny zostały skazane trzy pielęgniarki. Brały udział w procederze wyłudzania refundacji z Narodowego Funduszu Zdrowia. Kary zaproponowały same. Częstochowscy strażacy w piątek przed południem zostali wezwani do pożaru mieszkania przy ulicy Michałowskiego. Na miejscu okazało się, że pali się klatka schodowa. Strażacy znaleźli na czwartym piętrze butelkę z łatwopalną substancją. Ktoś najprawdopodobniej ją rozlał na klatce schodowej, a później podpalił. Nikomu na szczęście nic się nie stało. Sprawa będzie wyjaśniana. W piątek rano robotnicy pracujący w pobliżu kościoła Świętego Jakuba na placu Biegańskiego w Częstochowie wykopali ludzkie szczątki. Na miejscu pojawił się prokurator, policja i archeolog. Istnieje podejrzenie przestępstwa, dlatego wykopane szczątki, a jest ich kilka, zostały przewiezione do szpitalnego prosektorium. W poniedziałek biegli dokonają ich oględzin z udziałem prokuratora. osiemnastego kwietnia ekipa Torkraku kończy pracę na skrzyżowaniu Alei jedenastego listopada z ulicą Jesienną, a we wtorek zacznie je u zbiegu ulicy Orkana z Aleją jedenastego listopada. Krakowianie budują z betonowych prefabrykatów torowiska przecinające jezdnię. We wtorek ulica Jesienna zostanie otwarta na całej długości dla samochodów, wrócą też na nią autobusy. Wykorzystując postać z kreskówki, firma Enion prowadzi intensywną akcję edukacyjną wśród najmłodszych. Właśnie trwa cykl spotkań edukacyjnych Bezpiecznie z prądem. Przedszkolaki i najmłodsi uczniowie szkół podstawowych są uczulani na niebezpieczeństwa czyhające podczas zwyczajnych prac domowych czy szkolnych. Przy okazji mali widzowie dowiadują się, co to jest prąd, w jaki sposób jest produkowany i jak to się dzieje, że trafia do gniazdka w ich domu. W czwartek zakończył się trzydniowy maraton egzaminów gimnazjalnych. Zaraz po tym tłum gimnazjalistów pojawił się w szkołach ponadgimnazjalnych na dniach otwartych. W tym roku w liceach będzie mniej klas, dlatego trudniej będzie się do nich dostać. W Częstochowie gości grupa młodzieży z Belgii. Są to chórzyści z trzech różnych miast. Podsumowaniem ich pobytu będą dwa koncerty. Pierwszy odbędzie się w poniedziałek w kościele Świętego Wojciecha po mszy świętej o osiemnastej. Z Belgami wystąpią chór i orkiestra symfoniczna częstochowskich szkół muzycznych, razem ponad dwustu wykonawców. Drugi koncert odbędzie się we wtorek o osiemnastej w auli uczelni przy ulicy Jasnogórskiej. Będzie to koncert solistów i kameralistów z Polski i Belgii.
Dzieci i młodzież częstochowskich szkół i przedszkoli przeszła w piątek Aleją Najświętszej Marii Panny w Marszu Nadziei zorganizowanym przez Stowarzyszenie Opieki Hospicyjnej Ziemi Częstochowskiej. Marsz rozpoczął się na Placu Daszyńskiego, a skończył pod Liceum imienia Henryka Sienkiewicza. Celem marszu, który odbywa się w ramach ogólnopolskiej kampanii Pola Nadziei, jest zmanifestowanie potrzeby niesienia pomocy i nadziei wszystkim osobom chorym i cierpiącym oraz ich rodzinom. Kampania organizowana jest co roku na rzecz dzieci, młodzieży i dorosłych dotkniętych chorobą nowotworową. Uczestnicy marszu nieśli symbolizujące kampanię żonkile, żółte balony oraz plansze z hasłami o nadziei. Na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Częstochowie odbyły się okręgowe eliminacje do ogólnopolskiego młodzieżowego turnieju motoryzacyjnego. W turnieju wzięło udział osiem drużyn z Częstochowy, Lublińca, Myszkowa i Kłobucka. Najlepszą drużyną okazała się drużyna Zespołu Szkół Ogólnokształcąco-Technicznych z Lublińca. Drugie miejsce zajęli uczniowie Zespołu Szkół Samochodowo-Budowlanych z Częstochowy. Te drużyny reprezentować będą nasz region w finałach wojewódzkich. Padł rekord. pięćdziesiąt tysięcy motocyklistów z całej Polski rozpoczęło w niedzielę na Jasnej Górze sezon motocyklowy dwa tysiące jedenaście. Z samego rana barwnie przebrani motocykliści zebrali się na Przeprośnej Górce, gdzie zostali powitani przez prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka. O godzinie jedenastej rekordowa liczba uczestników zlotu tradycyjnie wyruszyła na Jasną Górę, by wziąć udział we mszy świętej przed szczytem. Podobnie jak w latach ubiegłych, motocykliści przywieźli ze sobą zabawki dla dzieci sierocińców w Polsce i na Kresach Rzeczpospolitej. Dodatkowo zebrali również pieniądze dla najbiedniejszych Polaków na Kresach. Tegoroczny zlot, zorganizowany przez Stowarzyszenie Międzynarodowy Motocykl Rajd Katyński, zgromadził pięćdziesiąt tysięcy motocyklistów. W ubiegłym roku było ich piętnaście tysięcy, dwa lata temu dwadzieścia. Dzięki nim Częstochowa stała się motocyklową stolicą Polski. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę, a teraz wiadomości z powiatu myszkowskiego.
Wczoraj około godziny dwunastej w Siedlcu Dużym kierujący motocyklem Suzuki, jadąc trasą D K jeden w kierunku Częstochowy, na prostym odcinku drogi wywrócił pojazd na jezdnię. W wyniku zdarzenia dwudziestosiedmioletni motocyklista z obrażeniami ciała trafił do szpitala. Myszkowscy policjanci próbują ustalić okoliczności i przyczyny tego zdarzenia. Gmina Myszków musi wydać około pięć milionów złotych na likwidację toksycznych odpadów. W ubiegłym roku odkryto odpady na prywatnej działce, ale to gmina ma obowiązek usunięcia zagrożenia. Kilka dni temu miał rozpocząć się proces Wiesława S. i jego wspólnika, którzy składowali odpady. Rozprawę jednak przesunięto na dwudziestego piątego maja. Włodzimierz Żak, burmistrz Myszkowa, konsultował się z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, gdyż chciał, aby wpisać składowisko do rejestru tak zwanych bomb ekologicznych i na tej podstawie mogłaby się starać o dofinansowanie na likwidację odpadów. Ale niestety odpowiedź była odmowna.
Burmistrz udał się również do Warszawy na spotkanie z Głównym Inspektorem Ochrony Środowiska po pomoc w uzyskaniu środków na usunięcie i utylizację odpadów oraz ziemi ze skażonego terenu. Okazało się jednak, że pomocy nie dostanie, bo skażony teren to prywatna działka. Gmina jest zobowiązana do usunięcia zagrożenia i ma prawo wystawić sprawcy rachunek, tyle że ten nie ma z czego go zapłacić. Podczas gali plebiscytu Eurogmina Europartner dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć wójt gminy Janów Sławomir Krzyształowski odebrał przyznany na podstawie oceny kapituły plebiscytu certyfikat potwierdzający, że gmina Janów spełnia wymagania najlepszych gmin Unii Europejskiej. Celem plebiscytu jest promocja i reklama najlepszych jednostek samorządowych w oparciu o analizę osiągnięć w takich dziedzinach jak pozyskane fundusze unijne, gospodarka, turystyka, oświata, kultura, bezpieczeństwo i infrastruktura. Plebiscyt zorganizowany był pod patronatem ministra gospodarki, wojewody śląskiego oraz marszałka województwa śląskiego. Od kilku miesięcy trwają intensywne prace remontowe budynku dworca kolejowego w Myszkowie. Wraz z nadejściem wiosny roboty przeniosły się na zewnątrz obiektu. Remont kosztował będzie około cztery i pół miliona złotych. Na razie budynek jest dostępny dla podróżnych, ale w planach jest jego całkowite zamknięcie. Prace mają potrwać około dwa lata. Wraz z wiosną Szkoła Podstawowa imieniem kapitana Leonida Teligi w Poraju rozpoczęła na dobre realizację dwuletniego programu Comenius partnerskie projekty szkół pod nazwą Różne inspiracje, podobne emocje. Wymiana w ramach Comeniusa jest doskonałą okazją do nawiązania koleżeńskich kontaktów międzynarodowych. Siedmioosobowa grupa uczniów wraz z dwojgiem opiekunów przebywała w Czechach w miejscowości Pohorelice na pierwszej wizycie partnerskiej. Głównym punktem spotkania była prezentacja każdego z krajów uczestniczących w projekcie, to jest Polski, Czech oraz Słowacji. Uczniowie zaprezentowali najważniejsze informacje dotyczące kultury i tradycji krajów, z których pochodzą. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.